Wszyscy jemy, pijemy, robimy kupę i umrzemy. Zapraszam na program Ludzie robią rzeczy, ale są znani. Hit jesieni. Ta kobita nosi spodnie za mniej niż sto złotych. Co to się teraz wyprawia? Może warto zainteresować się, czy nie ma problemów finansowych. Ten chłop był kiedyś zaręczony. Powiedział coś, a w wyniku tych słów kobita spakowała walizki. Mój Boże. Ta kobita z ważnego powodu odwołuje wydarzenia zapisane w swoim terminarzu. Kto to ogarnie swoim rozumem? Ta kobita udostępniła swój przepis na rosół. Niektórzy nie byli zadowoleni, ale dla chłopa git. Ta kobita ma dwóch synów. Synowie nie zajmują się showbiznesem. Ten chłop obraził się na ludzi, których zna, a kiedyś to nawet imprezowali. Tragedia. Tę kobitę można było zobaczyć bez makijażu. Nowoczesny świat postawiony na głowie. Ten chłop miał urodziny. Kiedyś był z jedną kobitą, teraz już z nią nie jest. Mało kto wie, z kim jest teraz.